Dzień dobry, witamy Państwa w audycji Rozmowy z Widokiem na Powiat. Moim Państwa gościem jest wicestarosta kołobrzeski Jacek Kuś. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa bardzo serdecznie.
Na początek chciałbym złożyć gratulacje, ponieważ to, że ja tutaj będę siedział po wyborach samorządowych na tym miejscu i po pierwszej sesji powiatu, było dosyć prawdopodobne. <laughs> Natomiast to, że pan będzie tutaj moim gościem nadal, to nie było takie do końca pewne. Także gratulacje na początek.
Tak, bardzo dziękuję, panie redaktorze, takie oryginalne jak zwykle pana gratulacje szczególnie przyjmuję z dużym zadowoleniem. I jeszcze raz dzięki naszej ukochanej telewizji kablowej Kołobrzeg i Radio Kołobrzeg bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom Kołobrzegu, że mogę tutaj być, bo to tylko i wyłącznie jest wasz wybór i jestem absolutnie dumny z tego. A jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i nie ukrywam, że mam dużą też przyjemność, że będę spotykał się z panem redaktorem raz na jakiś czas, tak żeby się państwu też nie przejeść, aby od czasu do czasu omówić te ważne tematy, których mam nadzieję, że w tej kadencji w powiecie kołobrzeskim będzie dużo, a tak jak już mówiłem wcześniej, w jednym z programów po wyborach, rozmawiając z ludźmi i prowadząc samą kampanię, wiem, że do zrobienia jest bardzo dużo i nie mówię, że to jest jakieś ciśnienie, takie jak to kolokwialnie młodzież mówi, na głowę, ale jest to duże, duże, duże zobowiązanie wobec państwa wszystkich.
Miejmy nadzieję. Będą roszady, tak?
Ja jestem rodowitym kołobrzeżaninem, tutaj się wychowałem, tutaj żyję całe życie i to miasto, ale też powiat jest dla mnie szczególnie ważny i podchodzę do tego bardzo ambicjonalnie i przy tym, że pan redaktor będzie mnie od czasu do czasu dopingował, jeżeli chodzi o, czy poprawiał czasami, jeżeli chodzi o pracę, to deklaruję państwu całkowite oddanie i mam nadzieję, że na koniec tej kadencji będziemy mieli znowu możliwość pochwalenia się wieloma rzeczami, tak jak po poprzedniej.
Nieustannie dopingował. Nowe rozdanie, nowa kadencja, przed nami kolejne 5 lat. Starosta będzie rotacyjny zgodnie z tym, co Państwo zadeklarowaliście. Za 2,5 roku będzie Pan starostą, a obecny starosta Mirosław Tesikowski będzie wice. Przechodzimy do meritum, inwestycje, tak? Można było obiecać, ale teraz trzeba to zrealizować. Macie pewnie taki zarys tego, czego brakuje na terenie naszego powiatu, co chcielibyście w ciągu tych 5 lat zrealizować.
Tak, panie redaktorze, jesteśmy przed takim bilansem otwarcia, bo chcielibyśmy przede wszystkim zdiagnozować te najważniejsze przedsięwzięcia w gminach. Będziemy chcieli zdiagnozować te najważniejsze inwestycje w mieście Kołobrzeg. To znaczy my wiemy, co mamy robić, tylko chcielibyśmy sobie to poukładać tak czasowo, aby wiedzieć, gdzie aplikować, w jakiej kolejności, jakie są potrzeby mieszkańców.
Dobrze, co chcecie zrobić?
No, przede wszystkim tu, jeżeli chodzi o gminy, no to tak jak wspominałem, to wykonanie niezbędnych napraw, przebudów budowli inżynieryjnych, czyli mostów. To wykonanie wielu
Mamy trzy mosty, tak? W Ząbrowie, w Kłopotowie i w Bardach.
Bardach.
Wszystkie są chyba w złym stanie, ale najgorszy jest w Kłopotowie.
Jest jeszcze w Nieżynie.
Mhm.
Więc te wszystkie budowle inżynieryjne, to znaczy drogi w gminach i w samym mieście Kołobrzeg, bo przypomnę, że oprócz tych dużych inwestycji, które są jeszcze prowadzone, jak ulica Jedności Narodowej, czeka nas inwestycja na ulicy Starynowskiej. To jest droga, która czeka już od kilkunastu lat na remont. Czeka nas przebudowa ulicy Sienkiewicza, bo to jest też droga, która jest bardzo ważna. Czeka nas wykonanie ścieżek rowerowych, między innymi na ulicy Mazowieckiej. Czeka nas dojście, wykonanie nowego, całkowicie nowego dojścia, wykonanie promenady tutaj od strony hotelu Solny do Kamiennego Szańca. To też duże przedsięwzięcie, które nas czeka w tej kadencji. W kolejce również stoją obiekty nasze edukacyjne, które czekają na remonty i to naprawdę duże przedsięwzięcia. Przyznam się szczerze, że no, pomysłów i planów jest dużo, tych potrzeb. Czekamy, my, zarząd powiatu, ale również wójtowie i burmistrz, na spotkanie z zarządem województwa, z wojewodą, aby porozmawiać na temat kwestii dofinansowań. Przypomnę, i to będę powtarzał często naszym telewidzom i radiosłuchaczom, że powiat jest skazany na to, aby czekać na dofinansowania i aplikować wszędzie, gdzie można. Ten budżet na inwestycje jest mały i tutaj w kontekście pozyskiwania tych środków musimy być bardzo sprawni. Jeżeli nie będziemy sprawni, no to tego efektu nie będzie. Ja się cieszę dzisiaj, że i to też kołobrzeżanie wyrazili trochę w wyborach, że ta ciągłość władzy, jeżeli chodzi o Urząd Marszałkowski, Urząd Wojewódzki i tutaj w Kołobrzegu, mówię tutaj o Radzie Miasta i Radzie Powiatu, zrozumieli to, że dzisiaj powinno nam się pracować lepiej. Teoretycznie powinno nam się tutaj udawać bardziej ściągać pieniądze, które te pieniądze będą trafiały na inwestycje, do budżetów i miasta, i do powiatu. I to jest dzisiaj dla nas najważniejsze. Niestety jesteśmy w takim permanentnym okresie wyborczym. Wybory parlamentarne, które też niedawno.
Teraz do Europarlamentu, tak?
Teraz wybory samorządowe, które bardzo zmęczyły już mieszkańców Polski i Kołobrzeżan, i Kołobrzeżanki, i Kołobrzeżan też, bo wiem, bo rozmawiam, że to jest za szybko. Ten proces taki wyborczy, który został narzucony, jest nie do zaakceptowania przez większość społeczeństwa, ale jest jeszcze i za chwilę, tak, i za chwilę wybory do Europarlamentu.
Dobrze, ale nie mamy na to tak naprawdę wpływu, tak?
Więc jeżeli będziemy za chwilę w czerwcu po tym całym procesie wyborczym, ale już razem ze starostą kołobrzeskim i razem z zarządem powiatu, nowo utworzonym zarządem powiatu, rozmawiamy na temat zrobienia takiego wieloletniego planu inwestycyjnego, który musimy doprowadzić. Musimy pójść w kierunku otwarcia się na seniorów. Musimy pójść również w kierunku otwarcia się na ludzi młodych w Kołobrzegu, bo tego nam bardzo brakuje.
Dobrze, generalnie chcemy otworzyć się na ludzi.
Tak, więc tych przedsięwzięć jest bardzo dużo.
Tak? Okej.
Chcemy wrócić do zintegrowania gmin, czyli dożynki powiatowe, które są taką tradycją, które powinny być taką tradycją już dla powiatu kołobrzeskiego.
Mhm.
Mamy nadzieję, że te wszystkie nasze przedsięwzięcia będziemy wspólnie albo w dużej części współtworzyli z Urzędem Miasta, z panią prezydent. To obiecaliśmy mieszkańcom Kołobrzegu, że tam, gdzie można, będziemy mówili jednym głosem i tam, gdzie można, będziemy się mocno wspierali. Mieszkańcy Kołobrzegu zaufali nam, mamy duży mandat zaufania i chcemy po prostu to spożytkować z korzyścią dla naszego miasta i dla powiatu.
Dobrze. Audyt został przeprowadzony dotyczący potrzeb w zakresie energii płynącej ze słońca, mówiąc wprost. Chodzi o fotowoltaikę, którą chcecie zamontować na wszystkich budynkach użyteczności publicznej, które znajdują się w gestii Starostwa Powiatowego.
Tak, na początku tej kadencji założyliśmy sobie, że doprowadzimy do szczęśliwego finału jakby przeobrażenie naszych wszystkich obiektów, a tych obiektów jest kilkanaście. To są obiekty bardzo duże, jak Dom Pomocy Społecznej, szkoły i tak dalej, czyli one generują bardzo dużo kosztów. Doprowadzimy te obiekty do maksymalnego stanu, w którym uzyskamy tą oszczędność. W każdym aspekcie, jeżeli chodzi o termomodernizację, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, tam gdzie można montować systemy oszczędzania ciepła czy energii elektrycznej, tam musimy to zrobić. To jest absolutnie dla nas priorytet i to musimy
To jest taki szerszy projekt, rozumiem, cały powiat, tak, będzie tym objęty.
bardzo duży projekt, bardzo duży projekt i chcemy to zrobić możliwie jak najszybciej, aby te koszty jakby troszeczkę zmodyfikować.
A ile to jest, jaki koszt jest szacowany tego przedsięwzięcia, ile możemy tak naprawdę zaoszczędzić rocznie?
Mamy koszt przedsięwzięcia to jest około 3,5-4 milionów złotych, bo tak naprawdę pokaże nam to przetarg. Natomiast rocznie myślimy, że o minimum 1,5 miliona oszczędności powiat będzie miał. Te 1,5 miliona oszczędności można już na pewno ulokować w wiele innych ciekawych przedsięwzięć. Więc dobry gospodarz to gospodarz, który jest gospodarzem oszczędnym. My musimy Tak rozpocząć tą kadencję, aby do tego doprowadzić. To jest absolutny dla nas priorytet.
Czyli 2-3 lata powinna się inwestycja zwrócić, a potem będzie powiat zarabiał. Jak rozumiem, wszystkie szkoły, wszędzie będą panele fotowoltaiczne, a co z tymi obiektami, które mają charakter zabytkowy, dachy, prawda, naszych niektórych szkół ponadpodstawowych?
No tutaj szukamy rozwiązań naziemnych tak zwanych. Jesteśmy w następnym tygodniu umówieni z pracownią projektową, która przeprowadzała ten audyt i wykonywała projekty i kosztorysy inwestorskie. Jesteśmy umówieni, dzisiaj umówiłem się z naszą panią konserwator zabytków, tak aby znaleźć no, rozwiązanie, które nie będzie kolidowało z zabytkowym charakterem naszych obiektów. Wiele obiektów też cierpi na to, że natychmiast powinny być przeprowadzone roboty związane z remontami dachów i tutaj też jest to problem, że nie możemy montować paneli.
Najpierw dach, potem panele, tak?
Także jest tych zamierzeń takich inwestycyjnych bardzo dużo. Ja nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że lubię się tym zajmować, więc jestem w stanie się zmierzyć z każdym tutaj tematem. Natomiast
A dofinansowanie tutaj jest możliwe, bo tego typu właśnie inwestycje często są dofinansowane przez środki zewnętrzne.
tak. Tak, tutaj mamy dofinansowanie prawie 30%, więc jest to też inwestycja, która... No w ogóle jest taka filozofia, że żadna inwestycja w powiecie kołobrzeskim nie może odbyć się bez dofinansowania. To jest taki dla nas priorytet, podstawa, wkład własny i dofinansowania od 50% aż do 90-98%.
Mamy wkład własny, tak? Mhm.
Czekamy na informacje od wojewody, czekamy na informacje od marszałka, w których aspektach i w których sektorach będziemy mogli aplikować o środki, więc musimy bardzo ambitnie, ale też z dużą dozą rozwagi podejść do tego, tak aby te środki budżetowe nieduże można było pomnożyć razy 10, a może nawet razy 20. Sprzedaż majątkowa w tym roku będzie bardzo mała tak naprawdę, bo tego majątku do zbycia nie mamy. W tamtej kadencji mieliśmy taką możliwość, więc wykorzystaliśmy tą szansę. Dzisiaj ta rzeczywistość będzie trochę inna. Ja myślę, znaczy mam nadzieję.
W tamtej kadencji sprzedano Gryfa, prawda?
Tak.
A już spieniężyliście, znaczy już wydaliście te aktywa, pieniądze?
Nie, w dużej mierze tak.
Mhm.
Natomiast ja za dobrą monetę przyjmuję zapewnienia różnych partii, które w wyborach parlamentarnych szły po władzę. Koalicja 15 października i osoby, które są związane dzisiaj z władzą w parlamencie, czyli też i moi koleżanki i koledzy, którzy dzisiaj są wiceministrami, ministrami, zapewniają, że te środki w samorządach będą zostawały. W sobotę miałem przyjemność brać udział w takim spotkaniu z ministrami tutaj akurat mojej frakcji politycznej. Ja Chodzę, pytam, proszę o to, żeby te środki zostawały. Takie zapewnienie jest, taka jest polityka rządu, taka jest polityka premiera i to cieszy. Czekamy na czyny, chcemy, aby różne elementy, bo nie tylko mówimy o inwestycjach, są też kwestie polityki społecznej, to też trzeba wprowadzać.
Dobrze, powiat jakim budżetem dysponuje na ten moment w tym roku w wysokości?
Powiat dysponuje budżetem 174 milionów złotych,
100 milionów idzie na edukację, tak?
z czego bardzo dużo, znaczna ilość, 90% środków idzie na tak zwany przesył, czyli to subwencja, czyli to inne elementy budżetu, które są do przesunięcia.
Pieniądze znaczone na określone cele, tak?
Natomiast my potrzebujemy środków na to, aby ta inwestycje, te środki były po prostu, bo nie mając nic, no nie można nic zrobić. Czekamy. Ja mam bardzo dużo nadzieję do tego, że te zapewnienia liderów politycznych wejdą w życie i będziemy mogli po prostu tutaj w Kołobrzegu, w powiecie kołobrzeskim samorządzić się tymi środkami. To radni będą podejmowali decyzje w skali powiatu, to zarząd będzie podejmował w skali powiatu kołobrzeskiego decyzje związane z tymi najważniejszymi przedsięwzięciami.
Mhm. No dobrze, bo patrząc na to tak realnie, taki most w Kłopotowie, gruntowny remont, to są dziesiątki milionów złotych. Skąd wy macie, tak, to skąd wy macie takie pieniądze wygospodarować ze 170 milionów, z czego większość, z tego co rozmawiam z samorządowcami, to idzie na edukację.
22 miliony. Tak, panie redaktorze, i to my wiemy, większość naszych radiosłuchaczy, telewizów również, tylko że z drugiej strony, i to też rozumiem, kiedy mieszkańcy Kołobrzegu mówią: panie Jacku, ale my nie jesteśmy po to, żeby słuchać tego, że wy czegoś nie możecie, tylko zostaliście wybrani po to, żebyście coś zrobili. I tak naprawdę my tutaj w Kołobrzegu, samorządowcy, powinniśmy oddolnie próbować zmieniać ten system finansowania. To też wielokrotnie o tym mówiłem. Ja rozmawiam za każdym razem, kiedy mam możliwość spotkania się z osobami decyzyjnymi, że reforma samorządu jest nieuchronna. Reforma samorządu musi być prowadzona, bo te decyzje, które były podjęte w kontekście ustawy o samorządzie publicznym, po prostu są już archaiczne, one po prostu nie działają. I sprawny samorząd to samorząd, który jest wspomagany przez budżet państwa i tym samym budżet państwa ściąga sobie z głowy kwestie administrowania drogami, szkołami i innymi. Mądry rząd, mądra polityka rządowa polega na tym, żeby zepchnąć tak naprawdę ten środek ciężkości finansowy na samorządy, ale bardzo skrupulatnie i w sposób uczciwy te samorządy z tych środków rozliczać. Tak to powinno wyglądać teoretycznie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała kwestia praktyczna. Zobaczymy, jak będzie wyglądała kwestia przesyłu środków z KPO, z ze środków tych unijnych, którymi administruje dzisiaj Urząd Marszałkowski, ale i również przesyłu środków rządowych, którymi administruje wojewoda zachodniopomorski w naszym przypadku.
Teraz jesteście w trochę gorszej sytuacji, bo nie będziecie mogli utyskiwać na to, że rząd na przykład nie współpracuje. Wszyscy reprezentujecie jedną opcję, nie jedną opcję, ale jedną linię tak naprawdę polityczną. Zmienimy może temat pod koniec. Czas na stare hity. Panie starosto, pytanie od internauty. Czy długo zamierzacie męczyć nas ulicą Jedności?
<laughs> Znaczy to ta praca też jest taka, że trzeba się rzeczywiście trochę takiej pokory i cierpliwości nauczyć, bo ja no nie jestem, ja wiem, ale ja mówię o sobie, bo ja się bardzo cieszę, że ta kilkunastomilionowa inwestycja już dobiega końca.
Mieszkańcy do nas dzwonią, oni mają dosyć pokory. Nie były to pokorne telefony, tak?
Za każdym razem, kiedy jestem tam, a jestem kilka razy w tygodniu na ulicy Jedności Narodowej, przepraszam mieszkańców, że są to jakby problemy z funkcjonowaniem i podmiotów gospodarczych, ale również i dojazd do kościoła z jednej i z drugiej strony i życie tam przede wszystkim jest utrudnione, bo jest to bardzo duża inwestycja.
Ale to wszyscy wiemy.
I zapewniam, że 30 maja tego roku,
30 maja, a ja słyszałem, że pod koniec czerwca będzie koniec.
nie, 30 maja większość tych robót, które będą robotami ciężkimi, będą zakończone.
Mhm.
Ruch będzie odbywał się w sposób nieutrudniony. Przez 3 tygodnie miesiąca czerwca mogą trwać jeszcze roboty takie drobne, a one też wymagają dużo, dużo czasu, więc myślę, że już jesteśmy bliżej niż dalej. My nie mamy wyjścia, bo my do 30 czerwca musimy rozliczyć tą inwestycję, dlatego że to jest inwestycja dofinansowana i ona musi być po prostu rozliczona.
Mhm.
Jeżeli nie zostanie rozliczona, a wcześniej musi być zrobiona, czyli muszą być wykonane wszystkie prace i musi być podpis inspektora nadzoru, który prowadzi nadzór nad tymi robotami, no to tracimy dofinansowanie, więc jest to też dopingujące. I wiem, że mieszkańcy mają dużo, dużo cierpliwości, jeszcze te kilka tygodni wytrzymają i ta inwestycja w końcu będzie wykonana.
Jesteśmy w temacie dróg, to kolejne pytanie od internauty. Mówił pan o remoncie Chodkiewicza i Żółkiewskiego. Czy to aktualne?
Tak, to aktualne. Oczywiście jesteśmy, przepraszam, wchodzę trochę w buty tutaj pani prezydent Mieczkowskiej i pani prezydent Pełechatej, ale jesteśmy w stałym kontakcie z paniami i tutaj bardzo mocno zależy mi na tym, żeby ulica Chodkiewicza została zrobiona jak najszybciej. Mamy środki, Urząd Miasta, przepraszam, ma środki, się już do nie swojego ogródka zakradam, ale już,
No ale jakby pan mówi, jakby pan był w urzędzie po prostu już, tak?
znaczy powiem panu tak, że Klub Wspólnoty Samorządowej, która jest w Radzie Miasta, no, jestem przewodniczącym, szefem Wspólnoty Samorządowej, czuję się trochę też odpowiedzialny za kwestie spraw miejskich, a szczególnie drogowych w postaci osiedla Ogrody i ulicy Chodkiewicza, bo żyłem tu, mieszkałem, przebywam tu bardzo często, jestem częstym gościem, tutaj mieszka moja mama, moja rodzina.
I dla mnie to jest oczko w głowie, to musi być zrobione i procedura przetargowa będzie uruchomiona w ciągu najbliższych tygodni i myślę, że najpóźniej w początek miesiąca września inwestycja przebudowy, gruntownej przebudowy, bo tam są sieci, to jest duża inwestycja, kilkunastomilionowa również, ruszy i będzie jak najszybciej zakończona. Co do ulicy Żółkiewskiego, również jesteśmy z paniami prezydentkami w kontakcie i już na spotkaniu z mieszkańcami osiedla Ogrody mówiliśmy, że ciężko byłoby robić równolegle te dwie inwestycje, więc Urząd Miasta, Wydział Inwestycji, którego serdecznie pozdrawiam tutaj, chce przeprowadzić większość robót na ulicy Chodkiewicza, a potem już w 2025 roku, to będzie na początku 2025 roku, zająć się rozpoczęciem przebudowy, przepraszam, remontu, bo ulica Żółkiewskiego będzie wyremontowana, będzie nowa nawierzchnia, będą dodatkowe miejsca parkingowe, będą nasadzenia i to wszystko będzie skorelowane z tym, że Urząd Miasta również prowadzi dzięki naszym radnym, którzy też bardzo mocno za tym lobbowali, wykonanie odprowadzenia nowego udrożnienia, odprowadzenia wód opadowych na całym placu tutaj tym zabawowym, który jest na osiedlu Ogrody, zrobienie nowych drenaży, nowego projektu. Więc to wszystko krok po kroku jest realizowane. Ja się bardzo z tego cieszę i to też jest wielki ukłon dla pani prezydent i dla radnych przede wszystkim, którzy bardzo mocno o to nasze osiedle walczą.
I na zakończenie zaproszenie na Noc Muzeów, która już odbędzie się w sobotę, Europejska Noc Muzeów.
Tak, to już taka tradycja, Europejska Noc Muzeów, piękna tradycja europejska, która ma nas wszystkich integrować, która ma nas wszystkich zapraszać do takich instytucji, jak pan redaktor tutaj wymienił, czyli muzeum, a mamy się czym pochwalić. W najbliższą sobotę od godziny 19 zespół różnych atrakcji, spotkania, wystawy, pogadanki. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Kołobrzegu, zapraszamy wszystkich mieszkańców powiatu kołobrzeskiego, abyście byli wszyscy z nami. Mamy się czym pochwalić, mamy wiele osób, które pasjonują i kochają się w tym naszym mieście, w tym naszym powiecie, chcą się tą swoją pasją i zaangażowaniem podzielić z wami. Ja osobiście bardzo interesuję się tym, jak Kołobrzeg wyglądał kiedyś, jak Kołobrzeg wygląda teraz i cieszę się, że mam przyjemność pracować z osobami, które pasjonują się z tą historią. Między innymi jest to pan redaktor, bo często rozmawiamy na tematy na przykład tego, jak się kołobrzeski powiat rozwija, ale jest i pan dyrektor, jest i Robert Dzięba, Jest wiele osób, którym bardzo zależy na tym, żeby ta edukacja poprzez historię do nas trafiała, a temu również służy Noc Muzeów w najbliższą sobotę o godzinie 19.
Tak, będę też na Nocy Muzeów, tak. 19. Muzeum Miasta Kołobrzeg, ulica Armii Krajowej 13.
Tak jest.
Rozpoczynamy, jak powiedział pan starosta, o godzinie 19. Dosyć nietypowo, bo koncertem z balkonu sali plafonowej, a później będą rekonstruktorzy, będą muszkieterzy, będzie grupa rekonstrukcji historycznych, będzie Bractwo Kurkowe, będzie również grupa Wybrzeże. Także będzie się sporo działo, moc atrakcji, będą armaty i wiele rzeczy, ale to trzeba przyjść i zobaczyć osobiście. Kończymy, panie starosto.
Tak, panie redaktorze, jeżeli mogę, bo zawsze jakaś niespodzianka.
Zależy co, ale proszę, dobrze.
Nie, niespodzianka nie. To jest po prostu, chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich ósmoklasistów, którzy piszą pierwszy tak naprawdę poważny egzamin w swoim życiu, maturzystów, ale również rodziców, którzy bardzo mocno przeżywają. Spotykam się z wieloma z nich na ulicach Kołobrzegu i trzymam za was wszystkich kciuki, ale również trzymam kciuki za moją córeczkę, która również pisze swój pierwszy egzamin ósmoklasisty, więc jest to dla mnie też bardzo, bardzo ważny moment jako taty i myślę, że wszystko będzie dobrze, szanowni rodzice, szanowne dzieci, młodzieży, więc trzymamy kciuki i jeszcze kilka chwil i już jesteście po egzaminach.
Wspieramy pana Jacka w tym serdecznie. To była audycja Rozmowy z Widokiem na Powiat. Jacek Kuś, wicestarosta kołobrzeski, był gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękuję również i do usłyszenia w kolejnym odcinku.